To kolejne nagrywanie.
Mam w ogóle włączone nagrywanie mikrofonu?
No. A czemu by nie?
Dobrze.
Mam to ustawione tak jak wczoraj.
Bo nie chcę, żeby było słychać tylko mój głos.
Nie, jak nie ustawię mikrofonu, to nie będzie żadnego głosu, tylko z gry. Dźwięk. Mam tak jak wczoraj ustawione.
I chcesz kontaktowy czy bezkontaktowy?
Czekaj, radio muszę. What, co ty zrobiłeś? A nie wiem. Ej, czemu mi się tak baguje? Ja nic nie mogę...
Liczba okrążeń. Ile chcesz? Liczba okrążeń 2. Uliczny wyłączony.
A samochody jakie?
To... Czekaj. Jesteś, to zaczynamy grę.
A samochody jakie?
Bierzemy to samo auto. Bierzemy to samo auto.
Czyli jakie?
Czekaj.
To?
Weźmiemy Zentorno.
No mam.
Zentorno.
Tylko czekaj, stary wybiorę.
No to Zentorno.
Kolor wybiorę lepszy.
Potwierdź. Ja już mam Zentorno potwierdzone. Bierzemy Zentorno.
No i ale strój wybiorę inny.
Ja sobie wybieram podstawowy.
A ja taki.
XD.
I saluta.
A, kontynuuj, muszę nacisnąć. Ja jestem gotowy na grę.
Ej, co tu się dzieje?
Co? No właśnie nie wiem. O, wziąłeś Zentorno na szczęście.
Dla niektórych to jest dziwne, że GTA mi chodzi na średnich, na takiej karcie.
Myślałem, że... A, bo tu jest kilka... O nie, ja na pierwszej osobowej. No ty!
No, co ty robisz? <laughs>
Karma! Karma!
Ej, ja tu nic nie widzę. Ej.
Ja też tu ledwo ogarniam. Ale jakoś stąd wyjechałem.
Ej, na pierwszej osobie chyba.
O nie, nie wziąłem busa. Ale nie, ja na pierwszej osobie nie jadę.
Ej, ja busta znowu nie wziąłem.
Co to się dzieje?
No miałeś się przewrócić.
Nie, już miałem takiego mindfucka.
<laughs> Dawaj na pierwszej osobie.
Ja się wywaliłem właśnie.
A no te... nie. Nie.
To auto jest za śliskie.
Coś ci powiem. Wciskaj F-kę. Bo tutaj potrzebujesz niezłego rozpędu.
Gdzie? Gdzie rozpędu?
Ty już tam dalej jesteś. No.
No. A gdzie rozpędu? Bo ja nie widziałem.
Nie,
Ja na całej tej jechałem.
miałeś rozpęd, tylko miałeś rozpęd.
Ja nie zwalniam.
Ja jestem idiotą i to pomyliłem.
Ja nie zwalniam, bo to są wyścigi.
Mój dzwonek. FBI open up.
Było słychać. O nie. Tu jest ciężko. Wiesz co tu jest?
Co tam jest?
Po tej rurze jest ten z boku, po ścianie.
Oj, ja to lubię. To lubię, bo zawsze jak z kimś gram, to
Znowu wypadłem. Masz przez ten eko.
nie jest trudne. Ty pierdolisz, to nie jest trudne.
No wiem, ale trzeba trafić.
Ja się właśnie dzięki temu wróciłem na pierwsze prowadzenie.
No. Zobacz to na odcinku, jak mnie zatrzymało. Dziwnie.
No zobaczę to. Nie! Jest jakaś scam mapa. O! No ja już mam drugie okrążenie. Okrążenia są strasznie krótkie.
Ja wypadam na tym. No za mocno ten. Przyciskam.
Gościu, weź spróbuj to zrobić, bo jak do ciebie dojadę, to no będę miał... Ja cię po prostu zdubluję. Tyle powiem. O nie, zapatrzyłem cię do tyłu i przypadkiem za mną nie jedziesz i spadłem.
Jest, udało się. Ej, a jak się autem prze ten?
To.
O, dostałem nagrodę. To lata.
Jesteś tak z tyłu, że chyba raczej już mnie nie dogonisz. Choć jeśli to, co właśnie zrobiłem, będzie się powtarzało, to możesz mnie jeszcze dogonić.
No nie wiem.
Ej, co się stało?
O, gładziutko wylądowałem.
Ej.
Bo ja dojeżdżam już troszeczkę do końca i no, gdy ja już będę na mecie, to ty będziesz miał tam jakieś odliczanie. Będę jechał jak najdalej, żeby inaczej jak...
To jest skill test.
Będę jechał tak, żebyś troszeczkę zdążył.
To jest skill test.
Co? Nie, to nie jest skill test.
Taki. To jest taki mały skill test.
Skill test był... Skill test jest... Skill testy można rozpoznać na tym, że jeden punkt robisz przynajmniej dwa razy.
Nie, 100.
Chyba że jest łatwy. O, wywaliłem się właśnie na wallride. Możesz mnie dogonić. Możesz mnie dogonić. Masz jeszcze maleńkie szanse.
Nie. Nie dogonię. Miałem drugie okrążenie dopiero. Chyba, czy nie. Nie wiem.
Ja już... No ja już kończę. No, sorry, takie życie. I pięknym driftem kończę sobie wyścig.
To nie dojadę. No nie.
Jakie ty masz odliczanie? Bo mam ładowania aktualnie.
7 na 6 na 15. Ja muszę to zrobić. A to mi się nie uda na nas.
No i tak nie dojedziesz, nieważne czy zrobisz czy nie.
Jakbym zrobił, to bym to wyjechał. Mogłeś poczekać.
Chciałem poczekać, ale też chodzi o to, że ja dostaję większą kasę za mniejszy czas.
Nie.
Nie, nie dostaję?
I co, to jest koniec mapy, czy jak?
5,5 minuty to zrobiłem.
No ja w nowym. Minuty.
Ja daję łapkę w górę.
Ale sobie dałeś. <laughs>
Teraz będzie skill test.